Proszę powiedzieć, jak pan z perspektywy czasu ocenia te siedemdziesiąt lat, które e, za nami i, i ten rok, który minął, który teraz w tym roku ocenialiśmy?
Co do siedemdziesięciu lat niezupełnie jestem kompetentny, dlatego że ja miałem przerwę pewną. Ja wylądowałem w pięćdziesiątym roku w Poznaniu i tam grałem dziesięć lat. I dopiero w, po olimpiadzie w Rzymie wróciłem tutaj. Natomiast jeśli chodzi o mm, obecny sezon, to on jest traktowany właściwie jako no, brak sukcesu. Ale jednak powiedzmy sobie szczerze, w ósemce Polski są trzy drużyny z Pomorza. A więc nie, jest, nie było tak tragicznie. Oczywiście wiemy, na czym rzecz polega. Dzisiaj sport to niestety także, a jak niektórzy mówią, przede wszystkim środki finansowe, prawda, które pozwalają zestawić odpowiednio drużynę. Ale ja myślę, że Pomorze jeszcze pokaże, co potrafi. A przykład Słupska dla mnie jest zupełnie nadzwyczajny. Przecież kiedyś za moich czasów w Słupsku pewno nie wiedziano w ogóle, co to jest koszykówka, a teraz okazuje się, że jest to jedna z czołowych drużyn.
Panie profesorze, jeszcze krótko, jak panu się podobała gala tegoroczna?
Jak zwykle bardzo ciepła. Ja tu wyczuwam <laughs> atmosferę, oczywiście no, mówiono o poważnych rzeczach także, ale wyczuwam taką ciepłą atmosferę, która jest zresztą charakterystyczna dla każdego środowiska sportowego. I to jest, to jest ogromny walor. Tutaj się z przyjemnością przychodzi.
E, kolejna gala za nami, jak pana wrażenia po gali?
Jestem mile zbudowany dzisiejszą galą. Po pierwsze, jak dużo nas tutaj było. Mówię nas, bo myślę o, o, o starszych ludzi wiekiem i, i tymi działaczami, którzy przed laty pracowali. Teraz z tą ilością młodzieży, z tą ilością rozgrywek, z tych, tych, tych wszystkich zawodów, które się odbywa, z tymi sukcesami, które nasz okręg przez tą młodzież ma. No bardzo wspaniałe. Te wszystkie rodzaje nagrodzonych dzisiaj mnie to bardzo, że tak powiem, wzruszało. No i, i, i patrzyłem wstecz. Kiedyś my, my działali czynnie, czyśmy też takie rzeczy robili. No aż tyle nie. Nie było tyle sukcesów, nie było, nie, nie było tej mnogości uprawiających koszykówkę. Także jestem mile tym wzruszony i, i gratuluję organizatorom Okręgowemu Związkowi te, tej, tej pracy, która tu została włożona. No, gratuluję tym wszystkim wyróżnionym. Jest co pielęgnować dalej.
Tak, jak pan prezes już wspomniał o, o poprzednich latach, to w przyszłym roku będziemy obchodzić siedemdziesięciolecie pracy związku. Jak to pana okiem na przestrzeni tych lat wy-, wyglądało?
I jak ten czas szybko mija. Widziałem filmik tutaj, który zaprezentowaliście, przygotowując to siedemdziesięciolecie. Szukaliście logo, szukaliście plastycznych wyrazów oddania tej, tej, tej uroczystości siedemdziesięciolecia. Zauważyłem, zauważyłem tam w gwiazdce nasze logo z dwudziestopięciolecia, kiedy to właśnie prezes Gotartowski i ja jako wiceprezes organizowaliśmy dwudziestopięciolecie Gdańskiego Związku Koszy- Okręgowego Związku Koszykówki. Dziś patrzę, siedemdziesiąt lat za, za, za rok to ma być. Jak ten czas szybko leciał. Tak, trzymajcie to, róbcie to. Wiele do, do tego apelu, który tutaj był, żeby włączyć się, przypomnieć jakieś rzeczy może, które gdzieś komuś, yy, ktoś coś ma, co na, na bieżąco dzisiaj nie widzimy tego. Yy, Porozmawiam z, z, z kolegami z, z moich lat z, społecznego działania w Okręgowym Związku Koszykówki. Znajdziemy jakieś materiały, znajdziemy, yy, podpowiemy pewne rzeczy, które, które może, yy, może gdyby mogły, można by było czasem zapomnieć o niektórych ludziach, o, o niektórych rzeczach, które wówczas też były. No jest to piękna inicjatywa, trzeba to organizować i, i o, o, o sobie mówię, obym dożył tego czasu. <laughs> Nie, nie wiem, czy jest ktoś jeszcze starszy w tym wieku, co ja. No, jeśli, ta, jeśli to siedemdziesięciolecie będzie Okręgowego Związku, to w tym samym czasie wypada moje osiemdziesięciolecie życia. <laughs> Także ja, ja się w to włączam, jeżeli tylko będzie taka potrzeba.
Gratul-, gratulacje. Jak wrażenia po gali?
Bardzo dziękuję za gratulacje. Oczywiście gala jak zwykle była przeprowadzana, przeprowadzona w bardzo okazały sposób. Mnie szczególnie cieszy to, że słupska koszykówka pojawiała się nader często i naprawdę w takich, możemy powiedzieć, bardzo ważnych momentach tej gali. Także podwójnie jestem usatysfakcjonowany z tego powodu.
Panie burmistrzu, gratulujemy mm, nominacji i wyróżnienia w Pick and Rollach. Jak pana wrażenia po, po gali?
Dziękuję za, za te gratulacje. Jestem drugi raz. Ja nie wiem, jakieś dziesięć, no około dziesięciu lat temu byłem po raz pierwszy, też dostaliśmy statuetkę. I to widać ogromny postęp pracy, no, przygotowanie, przygotowanie, oprawa, prowadzenie. Pan Włodek Machnikowski, znakomity orator, więc obaj, obaj panowie prowadzili to w sposób znakomity. Co ciekawe, <clears throat> koszykówka w skali kraju nie jest tak popularna, jak popularna jest właśnie na Pomorzu. Ja myślę, że to ogromna zasługa właśnie redaktora Machnikowskiego, Radia Gdańsk, bo to oni na swojej antenie co niedzielę popularyzują tą dyscyplinę. Takie gale też nie przechodzą niezauważone, więc Pomorze koszykówką stoi. Ja już nie mówię tylko o, o ilości pierwszoligowych drużyn, bo to też ewenement w skali, w skali kraju, ale w pierwszej ósemce trzy drużyny, więc koszykówka jest mocna na Pomorzu. I myślę, że to jest taka mozaika, z, z którą wiele elementów tej mozaiki, między innymi medialny przekaz i popularyzacja tej dyscypliny, ale również to, że byli nagrodzeni dziś dyrektorzy szkół, co uważam za znakomite posunięcie, bo to nie jest tak, że dyrektor musi. Jeśli nie będzie chciał, to będzie to robił bez przekonania. Jeśli będzie robił bez przekonania, to wcale nie zarazi tym ani nauczycieli, ani tym bardziej dzieci. Więc docenienie dyrektorów szkół dziś różnego szczebla i szkół podstawowych, i gimnazjów, i szkół ponadgimnazjalnych jest znakomitym posunięciem.
Kolejna gala Pick and Rolla za nami. Jakie wrażenia?
No, myślę, że do końca nie za nami, bo trwa, jak rozumiem, przyjęcie czy bankiet. Pozdrawiamy wszystkich uczestników bankietu.
Tak jest.
No, generalnie odczucia znakomite, tradycyjnie. Bardzo cieszę się, że Pomorze no, jest takim okręgiem wiodącym, jeżeli chodzi o rozwój koszykówki, o to połączenie koszykówki dziecięcej, młodzieżowej, koszykówki tej starszej, seniorskiej. To pięknie i płynnie na Pomorzu przepływa. Natomiast no, sama gala zorganizowana elegancko, znakomicie, z bardzo ładną oprawą. Przyjemnie jest być. Myślę, że takim zadaniem, obowiązkiem prezesa Polskiego Związku Koszykówki było tutaj się dziś pojawić. W związku z tym serdecznie dziękuję za zaproszenie Zarządowi Okręgowego Związku Koszykówki.
Jakie wrażenia po gali?
No świetne, po raz pierwszy w czymś takim mogłem uczestniczyć. Zupełnie się nie spodziewałem, kiedy Marcin Korpolewski, wiceprezes zarządu, wysłał mi zaproszenie, to byłem przekonany, że to jest w formie jak dla dziennikarza. A tu się później okazało, że, że nominacja do, do nagrody, wielkie zaskoczenie i, i fajnie, że mogłem się znaleźć w tak zacnym gronie, bo no naprawdę jak tu się spotyka takie legendy, to, no to, no, no to, to daje motywację do dalszej, do dalszej pracy.
Panie Piotrze, jak wrażenia po gali?
Wrażenia po gali bardzo dobre. Eee, było, tak mi będzie lepiej. No, dziękuję.
Proszę bardzo.
Eee, było bardzo miło spotkać się w tak szanownym towarzystwie. Był nawet prezes e, Polskiego Związku Koszykówki.
E, Było prześwietnie, bardzo miła atmosfera, wszystko e, genialnie. E, Tylko ja się wyróżnia, wyróżniałem, ponieważ wyglądałem jak więzień z Guantanamo, co widać. E, No ale co, no sympatycznie, sympatycznie bardzo.
Panie prezesie, no niestety za nami już kolejna gala Pick and Roll Junior.
Tak, no jest to zawsze dla nas przedsięwzięcie ważne, dosyć stresujące, często takie wymagające improwizowania dosłownie w ostatnich nawet minutach przed rozpoczęciem. Dzisiaj też mieliśmy taką sytuację, bo, bo nie wszyscy nasi przewidziani dzisiaj goście dopisali z różnych względów e, e, takich i obiektywnych, e, więc nie mogliśmy wszystkich dzisiaj wynagrodzić e, zgodnie z planem. Natomiast e, i tak zajęła nam ta gala dzisiaj blisko dwie godziny. Chyba była to frekwencyjnie największa impreza gali no, od początku chyba jej istnienia. Także rozrasta nam się impreza z roku na rok i myślimy, że, że w przyszłym roku, w roku siedemdziesięciolecia, będzie to jeszcze większe przedsięwzięcie. Ja też chciałem podziękować serdecznie wszystkim, którzy tą galę pomogli zorganizować i przyczynili się do tego, że po raz kolejny okazał się ona sukcesem. Dobiegają nas jeszcze z drugiego planu gdzieś odgłosy demontowanej scenografii. Jeszcze ekipa pracuje. Serdecznie dziękuję Marcinowi Korpolewskiemu, Adamowi Greczyle, naszej niezawodnej pani Ani, która, która dowodziła dziewczynami z drugiego planu. No i wszystkim, wszystkim naszym koleżankom i koledom, kolegom, którzy dzisiaj w tej gali uczestniczyli i sprawili nam tym wiele radości.